Siemaneczko, z tej strony Pitrex i witam was w pierwszym odcinku z wjazdu na konto. Tak, to jest całkowity wjazd na konto, ale będzie to po prostu tak, że widzowie, czy też moi koledzy będą po prostu mi mówili e, jakieś, e, cisza, jakieś fajne, e, no to widzowie, dziękuję, że jesteś moim widzem.
Nie masz kolegów.
E, no to ten, nie? To będą po prostu mówili jakieś fajne skiny, czy rzeczy, którymi się chcą pochwalić. W dzisiejszym odcinku wystąpi Kosa
Gdzie do widzenia.
e, i Darecki. <clears throat> No dobra, więc no zacznijmy.
Ej, takie mam pytanie, skąd ja mam dwa winy na Lifeline?
U mnie...
Bo mam trzy kile i dwa winy.
Nie wiem. Dobra, <clears throat> no to po lewej stronie jest Kosa.
Tak to wiem.
No to Kosa, no to zacznijmy od ciebie. Jak, jakie masz tutaj, widzimy, że masz Octane'a kupionego. Jakieś masz fajne odznaki, którym się chcesz pochwalić?
No.
Skiny czy coś?
Tak zapatrzyłem na odznaki i odkryłem, że mam takie, takie coś jak... E, e, czekaj, e, wygraj grę, podczas której nie został powalony żaden członek oddziału. Miałeś tak? Masz to?
Tak, na paru postaciach. Ciekawe. A jakieś skiny? W sensie ja wiem, że masz jedną rzecz, którą się możesz pochwalić.
No, mam nóż do Wraith.
No to pokaż.
Jak?
No to weź w raid. O.
No wziąłem.
A to jakoś tak wygląda. A jakieś skiny legendarne masz ciekawe?
No, do Triple Take'a mam pierwsze uderzenie.
O właśnie tutaj.
Piotrek wam zaraz pokaże.
Yy, triple take, pierwsze uderzenie. Spoko skinek. Ja mam okiełznana bestia.
No.
I coś jeszcze ciekawego.
To chyba tyle.
Jak oceniasz swoje konto w skali od jeden do dziesięciu?
E, dwa na dziesięć.
Ale tak serio?
No, siedem na dziesięć.
Okej, ja twoje konto oceniam na pięć i pół na dziesięć. W sensie, bo normalnie jakbyś nie miał noża, to bym ci dał dwa i pół na dziesięć, ale przez ten nóż to jednak trochę tam masz. Dobra, e, ogólnie jeszcze w tym odcinku może...
No wiem.
Chociaż nie, bo ja swoje konto... Hmm, może jeszcze moje konto. Potem, na końcu. E, dobra, Darecki, pochw e, pochwal się, jaką postać masz kupioną, bo widzimy, że jakąś postać masz. Masz trzydziesty piąty poziom. A jakieś odznaki? Ale jakąś taką ciekawą. Jakąś taką ciekawą, jakąś taką, wiesz, ciekawą, trudną do zdobycia, nie?
Na jakiej postaci?
Dobra.
Elitarna seria?
E, to teraz... Teraz... Dobra, to teraz jeszcze tak na szybciutko pokażę wam e, moje konto.
No dobra.
Ogólnie chłopaki z tego co wiem nie mają karnetu kupionego.
No ale.
W drugim sezonie? Dobra, ja, ja ogólnie mogę się pochwalić, że mam sto dziesiąty karnet w pierwszym sezonie, mam full karnet w pierwszym sezonie. Ze skinów mam e, tutaj te zadań, skinki te, e, do Devotion, Nitro Custom, ciągłość Spitfire, do P dwadzieścia dwadzieścia Temita, to może to pominiemy. I tutaj to z eventu, o Galwanizator, mój pierwszy skin na broniek. Z ciekawszych rzeczy mam do Pathfindera Twitch Prime'a, do Gibraltara mam egzekucję. To jest ten, tutaj mam do Lifeline oznaki życia. O, o to jest mój pierwszy legendarny skin, który trafiłem na drugim levelu, czyli moja pierwsza pakiet Apex, który w życiu otworzyłem, to była legenda. Eee, następnie jeszcze, no to jest Twitch Prime, więc no spoko. I mój właśnie najlepsza postać to jest Pathfinder. Jak dla mnie sztandar na Pathfinderze mam no bardzo mocno wyboostowany.
Dobra, nie przedłużaj, dawaj gramy.
No, więc to był pierwszy odcinek. Pozdrawiam, siema. Chłopaki, możecie pozdrowić YouTube'a.